Gry i zabawy dla dzieci, turniej piłkarski, mecz oldboyów i mecz ligowy oraz festyn z muzyką na żywo. W sobotę w tarnobrzeskiej Wielowsi działo się wiele, a okazja do świętowania była nie byle jaka. Miejscowy klub obchodził bowiem zacny jubileusz sześćdziesięciopięciolecia swojego istnienia.
sześćdziesiąt pięć lat, to był pięćdziesiąty ósmy rocznik wtedy. E, Wielowieś nie była jeszcze osiedlem e, miasta, tylko to było osiedle wiejskie, więc e, był L Z S Wielowieś. Tak się nazywało, grali w piłkę ręczną, trochę grali w siatkówkę i to tak się ciągnęło przez szereg lat. Później była taka minimalna przerwa, ale to związana z młodymi chłopakami, cały czas klub funkcjonował. No i później w latach bodajże dziewięćdziesiątych chyba szóstych czy któryś został, zostało to osiedle wchłonięte przez miasto jako osiedle Wielowieś, jako dzielnica miasta Tarnobrzega. I od tamtej pory cały czas klub funkcjonuje. Miał piłkę nożną juniorów, miał żaków, miał seniorów, była piłka siatkowa, którą jeszcze graliśmy tu z chłopakami również, ale z biegiem czasu ci, ci, ci siatkarze po prostu odsunęli się, no bo wiek też robi swoje.
Obecnie w O K S Wielowieś działa sekcja piłki nożnej. Obok pierwszej drużyny grającej w klasie B prowadzone są też zajęcia dla dzieci i młodzieży. Funkcjonowanie klubów osiedlowych nie byłoby możliwe bez zaangażowania lokalnej społeczności, co podkreśla Marcin Ordon, członek zarządu podokręgu Stalowa Wola.
My jako członkowie zarządu podokręgu Stalowa Wola jesteśmy no, super zadowoleni, że są ludzie, którzy tutaj na osiedlu Wielowieś no, tyle lat działają i, i, i ten jubileusz sześćdziesięciopięciolecia jest naprawdę ważny nie tylko dla nich, ale tak samo dla nas, bo to naprawdę takie kluby tworzą tą piłkę tutaj lokalną i, i, i naprawdę szacunek dla tych, którzy to wszystko prowadzą.
I właśnie najbardziej zasłużeni dla klubu odebrali tego dnia związkowe odznaczenia. Złotą odznaką zasłużonego dla Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej uhonorowano byłego zawodnika, trenera i prezesa klubu Józefa Banasia. Brązowe odznaki trafiły do obecnego trenera pierwszego zespołu Michała Złotka, Jarosława Przykuty, wieloletniego zawodnika klubu oraz Krzysztofa Wartonia, obecnie wiceprezesa klubu, który w ubiegłych latach grał jako zawodnik O K S Wielowieś. Z kolei diamentową odznaką uhonorowano członka zarządu Tadeusza Czyżyckiego, w przeszłości kierownika drużyny, oraz Jana Kańkę, wieloletniego prezesa klubu.
Prowadziłem trzy razy, odbierałem z B klasy do, i wprowadzałem zawodników do, do wyższej klasy. Współpracowało się mi bardzo dobrze z zawodnikami. Dopóki miałem siły i zdrowie, to po prostu pomagałem, jak mogłem.
Puchar za zasługi otrzymał Dariusz Dziedzic, kiedyś zawodnik i prezes klubu.
Udało się zrobić tutaj historyczny wynik, czyli historyczny awans do klasy okręgowej, jeżeli chodzi o, o klub z Wielowsi. Także, także nie ukrywam, że, że tu emocji jest dużo i, i, no i ciągle jestem z, z O K S Wielowieś.
Okolicznościowy puchar od związku z rąk prezesa podokręgu Stalowa Wola Józefa Kornatowskiego odebrał prezes O K S Wielowieś Janusz Barwiński.